I Ada już tutaj mi klika po prostu. <laughs>
Tak, już ci klikam wszystko. Nic nie zepsułam.
Troszeczkę.
A, bardzo przepraszam.
Troszeczkę. Spoko. <laughs>
Bo ja próbuję tutaj zrobić kilka małych trików. Nie wiem, czy mi się to uda. Poczekajcie sekundę, tylko zrobię...
Ada Maciejczyk, Adrianna. Ja właśnie zawsze zastanawiam, czy wolisz Ada, czy Adrianna.
Prywatna historia, odkąd zaczęłam mieszkać we Francji, wszyscy do mnie mówią Adriana i przyzwyczaiłam się tak bardzo do tego, że generalnie Adą pozostałam już tylko dla znajomych w Polsce i właśnie dla Ady z Ja Cukrzyk. Ale Ada z Ja Cukrzyk, Adriana. Poza tym człowiek dorasta, więc Adrianna.
Więc poczekaj, poczekaj, bo czekaj, to muszę. Adriana, Adriana, czyli Ada Ja Cukrzyk Blog, zamieniamy się w słuch, zostawiam cię samą z 204 aktualnie uczestnikami.
<laughs>
Nie stresuj się, naprawdę na luzie. Jest dużo, dużo przestrzeni do popełniania błędów.
Damy radę.
Nie jest to, tak jak mówimy, to pacjenci dla pacjentów, więc wszyscy są wyrozumiali i powodzenia. Ja jestem na łączach mikrofonowych, więc jak czegoś potrzebujesz, to się włączę na mikrofonie.
Wszyscy sami swoi. Chciałam powiedzieć, że nie widzę wszystkiego, co się dzieje. Moja prezentacja jest na pełnym ekranie, więc oddaję Ci po prostu całą resztę zarządzania.
Dobra, masz to.
Kochani, bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj tutaj ze mną. Ja sama bardzo się cieszę, że mogę być tutaj z Wami. Tym bardziej, że jestem w zasadzie jedyną kobietą na tym pokładzie. A moja dzisiejsza prezentacja, babska skrzyneczka z narzędziami cukrzycowymi, pokaże Wam, co każda diabetyczka powinna mieć w telefonie, ale większość z aplikacji, które będę Wam pokazywać, przyda się tak naprawdę wszystkim osobom, które chorują na cukrzycę. Więc zapraszam Was serdecznie. Większość z Was wie, że choruję już na cukrzycę od 11 lat, ale tak naprawdę dopiero teraz mogę powiedzieć, że ją ogarniam. To osiągnięcie w zasadzie zawdzięczam wyłącznie technologiom cukrzycowym. Chcę pokazać Wam dzisiaj, czego używam na co dzień, abyście mogli wybrać to, co Was interesuje i żebyście mogli korzystać z nich ku normoglikemii.
Moja prezentacja jest podzielona na trzy części. To będzie zarządzanie glikemią, zarządzanie jedzeniem oraz sport i sprawy kobiece. W prezentacji są też QR kody, które odsyłają Was bezpośrednio do linków instalacyjnych aplikacji. Jeżeli nie uda mi się odpowiedzieć na jakieś pytania albo pojawią się te pytania później, to zawsze możecie pisać na Ja Cukrzyk. Ale w zasadzie kim jest ta Ada z Ja Cukrzyk? W kilku zdaniach o mnie. 11 lat temu zachorowałam na cukrzycę i czułam się bardzo, bardzo, bardzo samotna. Mniej więcej 9 lat temu założyłam fanpage Ja Cukrzyk, blog cukrzyka o cukrzycy i napisałam wtedy pierwsze posty. I 3 lata temu założyłam swoją własną zamkniętą pętlę, którą zrobiłam zupełnie sama. Aktualnie moja działalność na Facebooku i Instagramie skupia się na testowaniu i opisywaniu nowych technologii cukrzycowych, o informowaniu o nowinkach ze świata diabetyków i od prawie roku tworzę grupę wsparcia i edukacji dla kobiet, Cukrzyca dla dziewczyn. Widziałam już, że mój team z Cukrzycy dla dziewczyn jest i że dziewczyny piszą. Bardzo Was pozdrawiam. A dla nich właśnie organizuję takie krótkie spotkania tematyczne, warsztaty dotyczące nowych technologii i też pokazuję, jak ja buduję różne diab technologie. Wszystkie panie, które się pojawiły i które nie znają tej grupy, zapraszam do dołączenia do nas, bo grupa jest naprawdę fajna i bardzo motywuje i mnie osobiście daje ogromnego kopa do działania i nie czuję się samotna. Więc jeżeli szukacie informacji, to piszcie do mnie albo wchodźcie na moje profile. Ale dzisiaj będziemy mówić o technologiach, czyli mojej drugiej wielkiej pasji. Więc zaczynamy. Zarządzanie cukrem. Śledzenie glikemii to oczywiście podstawa w cukrzycy. Sama przetestowałam mnóstwo różnych glukometrów, byłam na Enlightach, byłam na freestylach Libre z nakładką i wszystkich tych innych śmiesznych zabawkach. I nic nie było dla mnie tak proste i tak mało awaryjne jak Dexcom. Oczywiście wielu z Was zna już ten system ciągłego monitoringu glikemii, a wielu z Was też go używa, ale ja tylko przypomnę, że najnowszy system, czyli Dexcom G6, składa się z sensora i transmitera. Sensor nosimy przez 10 dni, a potem możecie go zmieniać dokładnie tak jak ja na filmie, który spróbuję Wam teraz pokazać. I teraz tak, to będzie tu.
Teraz spróbuję wrócić do mojej prezentacji. I tutaj by mi się przydała pomoc od Jarka, bo nie wiem, czy ją widać.
Jestem.
Czy ją widać?
Widać twoją prezentację, włącz tylko...
Dobra.
O, właśnie.
Okej, super. Więc użytkowników Dexcoma jest coraz więcej i to jest bardzo fajne, ale nie wszyscy używają Clarity, a ja uważam, że Clarity jest super i głównie dlatego, że tworzy bardzo proste do zrozumienia takie podsumowania glikemii z 2, 7, 14 dni, które w zasadzie mogę wysłać nawet mojej mamie i ona zrozumie, o co chodzi. A dla mnie to jest ogromna, ogromna rzecz. Poza tym w kilka sekund można tak naprawdę zobaczyć, ile czasu się spędza w tym time in range, czyli w czasu w zakresie między 70 a 180 miligramów. I w 3 kliknięcia możecie zobaczyć, które dni były najlepsze, w które dni udało Wam się być powyżej 70% i dla mnie osobiście jest to mega, mega, mega motywujące. I tak naprawdę Dexcom i jest podstawą wszystkiego, co mam inne na telefonie i na tym się jakby opiera. Poza tym fajną sprawą jest też to, że w Clarity pojawiają się takie tendencje, jeśli chodzi o wasze cukry, które system sam wyłapuje, jeżeli takowe są. Ale od czasu do czasu potrzebuję też sprawdzić poziom cukru normalnie. Poczekajcie, włączę Wam animację. O. I wtedy używam aplikacji MySugar. Dla mnie jest świetna, bo łączy się po pierwsze z glukometrem, który jest w Polsce, czyli Accu-Chek Instant, a wyniki z glukometru przesyłane są już w chwili tak naprawdę robienia tego pomiaru do telefonu. I oczywiście można je wpisać ręcznie, ale kiedy używacie Accu-Chek Instant, to automatycznie za darmo dostajecie wersję Pro do aplikacji. Dlaczego ja sobie tak cenię MySugar? Bo można wpisać mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo informacji, bo jest tworzony przez ludzi z cukrzycą i ma przeuroczego potworka cukrzycowego, a ja lubię takie rzeczy. I oczywiście poza wpisaniem zdjęcia posiłku i ilości węglowodanów można też określić, co to jest za posiłek, czyli tak zwany typ. Można obliczyć ilość potrzebnej insuliny. I jest to taki mikro, malutki kalkulator, który się pojawia, kiedy klikacie w aplikacji. A dodatkowo można też zapisać długość i rodzaj aktywności fizycznej. I jest coś takiego jak okazje. I te okazje są bardzo ciekawą opcją, bo nie ograniczają się tylko do jedzenia przed posiłkiem i po posiłku, ale można tam wpisać na przykład alergię, można tam wpisać bycie na kacu, menstruację, czy moją codzienność, zgadywanie węglowodanów. Poza tym apka ma też właśnie różne wyzwania, które mogą być motywujące. Jednym z wyzwań jest możliwość otrzymania konta Pro, jeżeli przez kilka dni będziemy wpisywać w zasadzie w nią dane z glukometru. Poza tym MySugar jest ciągle update'owany i czekamy na update, który widziałam zresztą na konferencji ATTD. Będzie to polegało na tym, że wystarczy przyłożyć konkretnego pena do telefonu i telefon, który ma NFC, będzie w stanie sczytać tego pena i sczytać informacje na temat glukozy, na temat wstrzykniętej glukozy. Ja uważam, że to jest mega i bardzo, bardzo sobie cenię właśnie MySugar, bo jest uroczy. Ale czekajcie, czy to działa? O. Ale na szczęście ja mam szansę używać CGM-u i dzięki temu moje glikemie są połączone do Night Scouta. Najprościej mówiąc, Night Scout to jest taka strona, która wyświetla cukier w czasie rzeczywistym, ale inni specjaliści powiedzą Wam o tym dużo lepiej i ja nie będę wchodzić w ten temat. Pokazuję Wam tylko QR kod, który możecie zeskanować i zobaczyć mój poziom cukru. Nie wiem, jaki jest, chyba jest wysoki, bo telefon mi wibruje. Night Scout jest dla mnie ważny, bo zbiera informacje z mojej zamkniętej pętli, ale też dlatego, że link do strony pozwala mi korzystać z innych bardzo fajnych aplikacji. Jedną z tych aplikacji jest mój cud, czyli aplikacja Diabetes. Ona pomaga mi uniknąć hipoglikemii i hiperglikemii, dlatego że poprzez używanie sztucznej inteligencji uczy się rozpoznawać tendencje glikemii użytkownika. Jej największym atutem jest w sumie to, że jest w stanie rozpoznać, że za godzinę będziecie w hipo lub hiperglikemii, co oznacza, że na przykład dzisiaj rano miałam nawet taką sytuację. Telefon zawibrował, ja spojrzałam, dostałam od Diabetes informację, że w ciągu godziny mój poziom będzie wysoki, czyli u mnie powyżej 170. Sprawdziłam glikemię aktualnie i to było 127. Pomyślałam sobie, no moja glikemia teraz jest super, to skąd niby mam mieć tą hiperglikemię? Ale stwierdziłam, że zaryzykuję i generalnie później było lepiej. I uważam, że ta aplikacja i tak naprawdę korzystanie z tych dwóch rzeczy, czyli tych powiadomień, wystarczy, żeby naprawdę sobie poprawić sytuację, jeśli chodzi o cukrzycę, bo macie godzinę na to, żeby zareagować. Macie godzinę wcześniej informację, że za godzinę będziecie w hipoglikemii albo w hiperglikemii. Im dłużej korzystacie z tej aplikacji, tym ona lepiej działa. I ważne jest tutaj też do powiedzenia, że ma możliwość rozpoznawania trendów powtarzających się często hipoglikemii lub hiperglikemii. I aplikacja wygląda niepozornie, ale naprawdę potrafi bardzo, bardzo pomóc.
Największym cudem technologii z tej całej paczki, jeśli chodzi o moje używanie cukru, oczywiście jest zamknięta pętla. Dla mnie to jest zbawienie w jakimś sensie. Jest to aplikacja, która łączy się z moim CGM-em, z moją pompą i sama podaje insulinę w zależności od tego, jaki mam poziom cukru. W tej chwili w Polsce mamy 3 systemy Zrób to sam i jeden system komercyjny, czyli Medtronic 780G. Moja pętla to jest wersja Zrób to sam, a jest z pompą 722 i z iPhone'em i nazywa się Loop. Wersja Zrób to sam, tak jak już tutaj wcześniej mówiono, oznacza, że takiej aplikacji się nie pobierze z Google Store czy Apple Store, tylko będzie trzeba ją zainstalować samodzielnie. I trzeba też mieć kompatybilne zabawki, czyli kompatybilną pompę, CGM, telefon i dla niektórych wersji tego systemu też taki komunikator. Sama od 3 lat używam tego i jest mega. I bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. W praktyce wygląda to tak, jak widzicie to na moich 2 raportach, które są na slajdzie z Night Scouta. Poza glikemią można też zobaczyć dawki insuliny i tutaj widzicie tak naprawdę jasno-niebieskie to są bazy, natomiast te ciemno-niebieskie to są mikrobolusy albo w ogóle bolusy, które są podawane. Mikrobolusy podaje pompa sama, w zależności od mojego cukru. Jest też w stanie zupełnie wyłączyć bazę i jak widzicie, u mnie bardzo często się to odbywa. I dodatkowo ja dzięki temu systemowi mogę tak naprawdę zaprogramować kilkanaście różnych profilów bazy. I oczywiście, kiedy się tego słucha po raz pierwszy, to się wydaje, że budowanie pętli jest bardzo trudne. Ja sama tak naprawdę chyba spędziłam miesiąc, żeby się przygotować, żeby przeczytać wszystkie dokumentacje i żeby wiedzieć co, jak, z czym. I czasami nawet po takim czasie i tak człowiek stwierdza, że nie wie, o co chodzi. Dlatego mamy takie grupy właśnie jak CukrzycaTech, gdzie zawsze można szukać pomocy. Ja osobiście organizuję też od czasu do czasu diabtech Live na Instagramie, gdzie opowiadam o tych różnych CGM-ach, pompach i innych takich rzeczach. I dla kobiet też organizuję od czasu do czasu właśnie spotkania, gdzie pokazuję krok po kroku, jak ja to buduję. Ale na glikemię wpływa też jedzenie. A ja bardzo, bardzo, bardzo lubię jeść. I to jest nieodłączny element zarządzania z cukrzycą. I niestety ja jestem jednym z tych cukrzyków, którzy ważą prawym okiem, a oceniają lewym okiem zawartość węglowodanów w posiłku. W praktyce, gdyby nie zamknięta pętla, to prawdopodobnie wychodziłoby to bardzo, bardzo, bardzo źle.
Ale jakoś sobie muszę pomóc i aby sobie pomóc, używam aplikacji Foodvisor. To jest aplikacja, która analizuje zdjęcie posiłku albo może też skanować kod kreskowy produktu. Foodvisor też używa sztucznej inteligencji. Po zrobieniu takiego zdjęcia program rozpoznaje jedzenie, nawet jest w stanie rozpoznać składniki, które się pojawiają w tym jedzeniu. My musimy podać tylko ilość tak naprawdę porcji zjedzonej. Foodvisor następnie pokazuje szacowaną ilość węglowodanów, białek, tłuszczy, kalorii. Ocenia też, jak bardzo posiłek jest zdrowy, co zresztą widzicie tutaj, że u mnie pojawiają się pomarańczowe buźki. Jeśli dodamy informację do aktywności fizycznej, bo jest to też w tej aplikacji możliwe, to Foodvisor może obliczać wszystkie spożywane kalorie i wszystkie spalane kalorie. Więc dla mnie, która w ogóle nie waży produktów, taka aplikacja, gdzie tylko wyciągam telefon, skanuję, robię zdjęcie i widzę, czy to, co mi się wydaje w głowie, ma jakieś potwierdzenie w rzeczywistości, czy w ogóle nie, jest bardzo wielkim ułatwieniem. Drugą aplikacją wartą uwagi, jeśli chodzi o jedzenie, jest Under My Fork. To jest program dla diabetyków, który też wykorzystuje zdjęcia posiłków, ale nieco inaczej niż Foodvisor. Under My Fork analizuje zdjęcie i proponuje tagi. Czekajcie, już wam puszczę. O. Ze składnikami posiłków i pozwala wpisać takie rzeczy jak na przykład ilość insuliny podanej, glikemia przed posiłkiem i dodatkowe inne informacje. Możemy ją też połączyć z Night Scoutem i wtedy wpisywanie glikemii przed jedzeniem nie jest już w ogóle konieczne, bo system robi to po prostu sam. Under My Fork przeanalizuje, jak kształtowała się glikemia i zaznaczy, jaki był poziom kilka godzin po posiłku. W przypadku glukometru to będzie trzeba wpisać ręcznie. Potem aplikacja będzie klasyfikowała te posiłki według kolorów, w zależności od tego, czy ten posiłek był ogarnięty, czy nie, jeśli chodzi właśnie o te poziomy przed i po jedzeniem. Co ciekawe, można też używać zdjęć, które już zostały zrobione dużo wcześniej, jeżeli używa się na przykład integracji z Apple Health. Wtedy wykorzystujecie na przykład stare zdjęcie, dodajecie i apka sama ustawia je na osi czasu i sama dodaje informację o tym, jaki był poziom przed i jaki był poziom po. Moje technologie sportowe i kobiece ograniczają się tak naprawdę do pierwszej aplikacji, czyli do mojego smart zegarka. Ja używam osobiście Fitbita, na którym mam zainstalowaną tarczę Glance. I tutaj możecie zobaczyć na różowym zdjęciu, daje mi informację o takim mini wykresie, jeśli chodzi o moją glikemię. Daje mi też informację o stanie pętli, o ilości insuliny, którą mam ciągle w ciele, o krokach czy o tętnie. Ja z Fitbitem biegam, ja z Fitbitem analizuję sen, ja widzę ilość wszystkich spalonych kalorii w ciągu dnia i dodatkowo używam go do mojej innej ukochanej aplikacji, czyli do aplikacji Fiton, do treningów wideo. To jest bardzo fajna apka, która jest zupełnie darmowa i naprawdę jest świetna, więc bardzo Wam wszystkim dziewczynom gorąco polecam. Możemy się dodać do znajomych. Drugą <laughs> aplikację, którą możecie połączyć do Fitbita, to jest aplikacja Clue, która śledzi cykl menstruacyjny, o której za chwilę też powiem. W Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o Fitbita, pojawił się update, który pozwala teraz wpisywać do niego poziomy cukru. Ja osobiście mam nadzieję, że ten update wejdzie też do Europy i będziemy mogli zobaczyć, jak to będzie działać w praktyce. Dlaczego mówię w zasadzie w tej prezentacji o technologiach, o aplikacji do śledzenia cyklu menstruacyjnego? Jeszcze w jaki sposób jest to związane z cukrzycą? Ma to wpływ, ponieważ na poziom cukrów u kobiet, ponieważ zmieniają się one u dużej ilości z nas w zależności od tego, w jakiej jesteśmy fazie cyklu. Pojawia się najczęściej w fazie lutealnej pojawia się insulinooporność. Jest to związane z tym, że wzrasta poziom progesteronu i dlatego kobiety często muszą przyjmować dużo więcej insuliny niż we wszystkie inne dni. Clue to jest apka, która jest na rynku od dawna i ja jej sama też używam od bardzo dawna. Tak, teraz wszyscy będziecie mogli to zobaczyć moje prywatne dane, ale trudno. Pozwala na robienie codziennych notatek nie tylko o miesiączce, ale też o na przykład stanie skóry, o odczuwaniu bólu, o tym, jaki mamy nastrój, o antykoncepcji, o stosunku seksualnym, czy nawet o wynikach medycznych. Dodatkowo Clue przewiduje daty krwawienia, przewiduje dni płodne i ułatwia też identyfikację fazy cyklu. Może też przypominać o na przykład nadchodzącym lub spóźniającym się okresie, czy o antykoncepcji. I jeśli chodzi o mnie, to Clue pozwala mi zidentyfikować, w którym momencie powinnam zwiększyć bazę, bo będzie ta zwiększona insulinooporność i śledzi to, czego mnie generalnie się nie chce.
Jak widzicie, technologie idą do przodu, a my pacjenci powinniśmy mieć dostęp do rozwiązań, które ułatwiają nam życie z cukrzycą. Ja zawsze staram się znajdywać takie jakieś informacje właśnie o nowych, lepszych tych rozwiązaniach i staram się nimi dzielić z wami, bo moją jakby mantrą życiową jest to, że to terapia ma być dostosowana do pacjenta, a nie pacjent do terapii. Bardzo, bardzo dużo czasu zajęło mi to, żeby zrozumieć to samej i staram się właśnie jakby pokazać, że technologie mogą nam ułatwić sprawę. Wszystko to, co dzisiaj pokazałam, to są tak naprawdę tylko możliwości, które można wykorzystać. One nie będą idealne dla wszystkich, ale mam nadzieję, że znajdziecie coś, co będzie przydatne dla Was i pamiętajcie, żeby się nie poddawać. Jeśli potrzebujecie jakichkolwiek danych do kontaktu ze mną, wszystko jest na tym slajdzie. Z mojej strony to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę Wam, żeby cały dzisiejszy dzień i wszystkie inne prezentacje były bardzo, bardzo ciekawe i żebyście się dowiedzieli bardzo dużo fajnych rzeczy. To tyle ode mnie.
Ada, strasznie ci się głos łamie. <laughs> Czy ty się stresujesz?
Tak? Nie.
Nie? To dobrze, bo już się martwiłem o ciebie i o twój poziom cukru, bo wiesz, przy stresie może ci trochę cukier wzrosnąć.
Nie wiem, jaki mam poziom cukru, ale piję sok pomarańczowy, więc nie. Nie. Teraz to powiem.
Okej, to dobrze. Wiesz co, obserwowałem czat, obserwowałem pytania, które padały, ale w związku z tym, że większość z nich dotyczyła tych aplikacji, o których mówiłaś, to ja mam taką propozycję, że po konferencji po prostu te linki do tych aplikacji wyślemy uczestnikom wszystkim, którzy są zarejestrowani i będą mogli sobie przejrzeć.
80.
A jak będą jakieś uzupełniające pytania, takie już bardzo precyzyjne, to będziemy sobie na nie odpowiadać już po. Tak, jeżeli oczywiście nie masz z tym żadnego problemu.
Nie mam żadnego problemu. Właśnie patrzę tak mniej więcej, co się pojawiało. I tak, tylko że teraz tak jakby schodzę z dołu na górę, więc jakby ten, o.
Ja chciałem jeszcze dopowiedzieć do prezentacji Ady, że nie była ona w żaden sposób sponsorowana przez żadną z aplikacji, żadną z firm, bo tam już się pojawiły zarzuty, że to jest sponsorowana Dexcoma prezentacja.
Nie.
Absolutnie nie jest.
Nie, Dexcom jest naprawdę urządzeniem.
Absolutnie nie jest.
Ja byłam bardzo oporna co do Dexcoma i wydawało mi się, że nie, to nie jest potrzebne, że to jest tylko po prostu takie fancy, ale kiedy go spróbowałam w końcu, kiedy już się przełamałam, to byłam zaskoczona, że szczególnie przy używaniu zamkniętej pętli ja mam jedną aplikację mniej do instalowania, bo już nie musiałam instalować Spike'a i ja mam aplikację, która, zresztą sam zwróciłeś na to uwagę, która jest dokładna. Pamiętam twój post, kiedy się zachwycałeś, że właśnie Dexcom jest tak bardzo dokładny. I wiesz, mnie zazwyczaj nie robi to jakiejś wielkiej różnicy, bo ja tylko obserwuję trendy, ale stwierdziłam, że to jest tak proste, że tylko robisz klik, potem klikasz w aplikacji, sczytaj, wpisujesz kod i tyle, i się nie przejmujesz i lecisz, więc No Dexcom teraz to jest jakby moją podstawą.
Tak, nie masz tego takiego bagażu technologicznego za plecami, nie?
Tak, tak.
Że po prostu tu ci nie działa, to się rozłącza, tu musisz jakąś kalibrację zrobić i tak dalej. Faktycznie tak to działa, ale też jakby to, co też powiedziałem na tym moim teście CGM-ów, nie? Przykładowo, bo jakby Dexcom jest tutaj bardzo mocno podkreślany i faktycznie jest to bardzo dobry system i tego się nie da ukryć. Ma swoich przeciwników, ma swoich zwolenników. Warto wspomnieć o innych systemach. Libre, to co Maciek Kusiak wspominał, ja też moją pierwszą przygodą była z Libre. Libre też jest świetnym systemem, jest bardzo wygodny, ten taki entry level, czyli taki podstawowy, jeżeli chcesz zacząć przygodę z CGM-em, to ja na przykład polecam Libre od razu, nie? Bo to jest taki, że uczysz się wtedy tych trendów, uczysz się tych strzałeczek, o co w nich chodzi, poznajesz ten system, poznajesz technologię i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Później się przerzucasz na te bardziej zaawansowane. Z kolei tak jak Eversense, system, którym ja ogólnie byłem chyba z 2 lata na Eversense i bardzo go mocno polecam osobom, które cenią sobie komfort użytkowania i jakby to, że nie masz tej potrzeby jakby wymiany sensora co 10 dni, co 2 tygodnie, przedłużania go nie wiadomo ile razy, bo wiadomo, że my to robimy i nie będziemy tego ukrywać tu w tym miejscu. Więc też na przykład ten system jest polecany dla zupełnie innej też grupy ludzi, bo przykładowo poniżej 18 roku życia się go nie zamontuje. Więc każdy z systemów, i to też bardzo mocno będę podkreślać, każdy z systemów jest dobry i to tak naprawdę zależy od indywidualnych bardzo mocno preferencji, indywidualnego organizmu często, od nawodnienia organizmu, od tego, w jaki tryb życia prowadzimy. Mamy zawodowego rugbystę, zaraz się można mnie obrazić, może coś źle powiedziałem, naszego Łukasza Dziela, który jest od dawna, od dawna już Android APS-ie, też był na Eversensie i też sobie cenił ten system, bo przy uprawianiu sportu po prostu odkleił nadajnik, odwalił kawał dobrej roboty podczas meczu i przykleił go z powrotem, tak? W przypadku Dexcoma było ryzyko po prostu oderwania.
Dlatego właśnie cały czas mówię, że trzeba dostosować technologię do pacjenta, bo wiesz, ja byłam właśnie na Enlightie i wydawało mi się, że problem tkwi we mnie, a okazuje się, że nie, bo ja nie mogę mieć poziomu cukru na pompie, bo ja tej pompy po prostu nie wyjmuję, nie interesuje mnie to. Ale jeżeli mam poziom cukru na telefonie, który mnie bije po prostu w głowę cały czas tym poziomem, to ja się interesuję, robię coś, zaczynam się tym bardziej angażować w to i jest to dla mnie łatwiejsze. Dlatego znaleźć, tak jak mówisz, znaleźć swoją własną technikę, technologię, znaleźć sobie coś, co odpowiada, jest chyba najważniejsze. I wydaje mi się, że to jest tak naprawdę ten poziom, w którym czujesz, że to ty masz władzę nad cukrzycą.
Tak, ja czekam w ogóle, wiesz, czekam na taki system, który będzie na takim modelu subskrypcyjnym. <laughs> Po prostu, że wiesz, masz pierwsze 14 dni za darmo i jak chcesz przedłużyć, to dopiero musisz podpiąć kartę kredytową.
No na razie jest KMAPS, który jest płatny całkowicie.
Ale to...
Nie pamiętam, ile on kosztuje, ale to jest co 3 miesiące musisz płacić, więc fajnie, ale nie wiem.
Zobaczymy, co czas przyniesie, nie? Tak naprawdę KMPS nawet w Polsce się o nim za bardzo nie mówi, dlatego też ja tak specjalnie trochę tych tematów takich, których nie ma u nas w kraju, troszeczkę unikam, ale no będą wchodzić, będzie coraz głośniej i będą te technologie się pojawiać. Adriana, blog Ja Cukrzyk, bardzo Ci dziękuję. Świetna prezentacja, kupa w ogóle, słuchaj, ja w ogóle jestem w szoku, bo ja nawet się czegoś nauczyłem dzisiaj w tej prezentacji, mówię ja nawet, bo w technologiach siedzę dość długo, ale dwie aplikacje naprawdę przetestuję, więc będę patrzył.
Przetestuj, naprawdę są fajne.
Tak, na pewno sprawdzam to, szczególnie ze sztuczną inteligencją interesują. Absolutny, absolutny hit.
Jeżeli jedno zdanie, ostatnie zdanie, jeżeli miałabym komuś polecić jeden tylko wybór ze wszystkiego, co Wam przedstawiłam, to absolutnie jest to Diabetes i tak jak mówiłam, przynajmniej 2 tygodnie. Nie musicie tak naprawdę do tej aplikacji wchodzić, wystarczy ustawić możliwość powiadomień i to jest tyle. Aplikacja sama robi świetną robotę. Zresztą, tak jak mówię, no dostałam od tej aplikacji w ciągu tego, jak mówiłam, dostałam sama kilka powiadomień, więc muszę się wziąć za cukier.
Dobra, to bierz się za cukier, a my się widzimy w internecie, na łączach. Dzięki bardzo jeszcze raz za dzisiaj i do zobaczenia.
Dzięki, trzymajcie się, dzięki za zaproszenie.